Siema widzowie, w dzisiejszym odcinku zobaczymy, czy tepanie do Diax, w Diaxie, takim E Q, jeszcze jakieś dziewiętnaście procent jeszcze się opłaca na Anarchii, czy trzeba mieć lepsze itemy, żeby się potepać. Ja będę się tepał z Piezem Elfikiem. No i to chyba tyle. To jest cały wstęp. No, no i przechodzimy teraz do filmu. Chciałbym jeszcze tylko dodać, że będę tepał na cheatach. Dobra. Będziemy się tepać do pierwszej osoby. Jest jakiś Kubisław. Czekajcie. Ja też będę sprawdzał po statach, bo nie chcę się wyjebać w pierwszym lepszym trapie. Piwo. Piwo sześć sześć siedem. <clears throat> I teraz tylko czekać, aż nas przy... przyjmą, kurwa. Przyjął mnie właśnie ziomek teraz. Dobra, odpalamy sobie cheatsony nasze. Jaki shit? Aha, on sobie zlogał. Dobra, widzę, zaakceptował mnie jakiś ziomek. Odpalamy sobie cheatsony. Jakiś syf trap. Co to jest w ogóle? Co tu wyjdę nawet. Niech mi ziomek dripa ładnie na łeb. I on zacznie uciekać w górę chyba. Nie, on tu jest. Czekajcie, musimy go zostawić chyba, żeby craftingu tak nie odpalić. Ja bym... Chciałbym mieć lepsze icki, ale wczoraj się wywaliłem właśnie. W ogóle jest jakiś nowy sposób. Bo ziomek ci marchewki niszczy na ryju. I właśnie cię wypierdala z serwera. Ja tak wczoraj padłem sobie. A zabiliśmy sobie ziomka. Bierzemy sobie z tej wszalkarku jego itemki. A miał prot trzy. Chyba że tak. Nie, ale to była zapasówka jakaś. Bierzemy sobie tutaj szalkara jego ity. Tam jeszcze coś spadło na dół, bania. Mamy sobie szalkera. Mamy secika. Tego prot trzy to ja nawet wywalam. Ej, trzydziestkę trójkę miał! Dobra, ej, przyjął nas. Przyjął nas, jakiś ten klas nas przyjął. Więc lecimy sobie do trapika. Gówno trap. Ja sobie tutaj, niech on mi dripa na łeb. Rzucisz tego dripa? Dobra. Nawet go nie wiem, nie wiem czego. Dobra, o kurwa, on ma tu jakąś ucieczkę. Go musimy za... Kurwa, jestem takim idiotą. Dobra, tak już zrobię. Mowka takiego szybkiego. Ja nawet nie będę chyba brał z niego itemów, tylko serce. Sprawdzimy tylko, czy ma, czy coś ma. O kurwa, kolega przyszedł. Czekajcie. Czekajcie chwilę, bo kolega tu przyszedł. O kurwa. Ej, sorry, już kłócam ci. Mordo. A dobra, nie, bijemy się jednak, stary. Ja ci tarczę zbiję. On się wydaje mega wystakowany. To ja siłkę na niego wbiję. Oj. No on nie ogarnia, ja to widzę już po prostu. No to ja też tak kurwa gdzieś wpadłem. Też sobie tarczę biorę, żeby było równo tak trochę. Oj, wpadł do jakiejś dziury, to ja lecę za nim. Mordeczko. O kurwa, on ogarnia. Znaczy nie ogarnia, ale wiecie. Dobra, biję się z nim kurwa tak po prostu. Biję mu tarczę. On musi jeść refiki.
Zbiłem. Jakiś lag był chwilowy. Bijemy go sobie. Dobra, on sobie wyszedł, tak jakby. A ja sobie zrobię teraz tak, o, patrzcie. Kurwa, mnie to, to tak denerwuje. Sorry, że przekleństwo, to będę później wycinał. Muszę mu zbić tą śmierdzącą tarczę. O, zabiłem! Nice. Ty, przyjął mnie. Artur przylepa. Mam nadzieję, że to będzie jakiś słaby trap. O shit. Dobra. Ja zamurowałem. Nie damy mu tego rozkopać, widzowie. Nie mam wody, niestety. Kurwa, nie perełki. Ja pierdolę, co ja robię? Frajerze głupi. No nie knokaj mnie tu, ty ten pak głupi. Dobra, mamy tutaj taką ala kreteczkę z Arturem.
Co ty mi dałeś, chłopie? Jesteś szalony. Artur Stefanie, ja jeszcze siłkę wypytał. Kurwa, ta dźwignia mnie tu wkurwia. Ten będzie będzie przez ścianę, nie? Nie, on się rozkopuje. On idzie w klatkę. O, dobra, zajebiście. O shit, czekaj, bo ja Nemosa założę, stary. Ty mordzio. Mordzio ty! Chodź, to ci robię teraz. Ja mam jeszcze kobansa, stary. Bity, że cię piasek spada, przestań, mordo. Kurwa, ja też, ja mam tu taki trud z tym działaniem. On Nemosa mi, dawaj, Artur. Mam się z Bytusiem bić, dobra, stary. Ej, ty siłkę pijesz, Artur. Ty chociaku. Kurwa, ej, fuck, ja nie chcę do Nemosa. Ja nie chcę do Nemosa, szczerze. Bo ja nie mam jak wyjść z tego Nemosa później. Jak jeden będzie trzymał, nie wiem, czy to jest sens się z nim bić, szczerze. Ja musiał się z jednym bić, żeby się z nim bić. Czekajcie, co
Wezmę taką. Buty mu padły! Jaki tempak? Nie wyrobi. Zrobiłem. Dobra. Teraz drugi. Bytuś będzie spierdalał, pewnie ja mu tu orkę zamuruję. Co ty to zbierasz, Bytuś? Artur niech se wróci tu po tej itemy. Ty, Bytuś ma koksy. Artura uderzyłem. Dobra. Ty, no, mordo. Arturku, ty kurwa. No, co za frajer! On mi tego zajmuje czas. Dobra. Ten się spalił. Ja go gonię cały czas. Dobra. Artur tam wraca. O, Bytuś się ze mną bije. Nie, Bytuś, ile ty masz koksów, człowieku? Ja sobie Bytusiowi zakładam kurwa Nemosa. Ma Nemoska. Kurwa, ten mnie bije przez ścianę w ogóle.
Cheaterzy głupi. Dawaj, wodę, dawaj, Artur. Ile ty masz koksów, no nie powaliło cię, stary? No zabrałem mu wodę. Nie, nie wknokniesz mnie to, stary. No dobra, to mnie knokaj, debilu. Ty mi możesz knokać, stary. No dawaj, się. No dobra, klatka. Git. Ja jestem za. Zabiję. Kurwa, kolegę dokopał. Ej, to ja mam trzy kopa lekko teraz. Stary, przesada. Dobra, ja muszę spierdalać, kurwa, tutaj full teraz. Ja robię spierdalam przed psami. Ty, ten bije kolegę w ogóle. A nie, co oni robią? Ludzie.
Kurwa, ja muszę wodę moją z powrotem. Dajcie mi moją wodę. Czekaj, stary. Ja sobie wodę tylko zabiorę, git? No ja sobie spierdolę raczej od nich, bo to są no handy. Wodą gdzieś. Robię sobie tak o. Oni mnie pewnie przez ścianę będą hitać. No i git, oni mnie już nie dogonią. Siema, panowie.
Tepnął Jarek z kapitan. Jest git. Czyli to sobie odpalam. Czy wiedzieć co jak? Ty. Co to jest? Widzowie. O co mam? Chłopaki, co wy tu robicie? Mi się wydaje, że to jest ten drewno marchewki, kurwa, gdzieś. Nie, co? Co oni robią? Chłopaki se, chłopaki se trapują.
Ej, ty siłkę pijesz, mordo. Ty, oni wszyscy piją, wszystkie potki oni piją. Ja też to piję. Patrzcie teraz. Będzie Kongo. No chłopaki, co wy robicie? Jesteście jacyś chorzy. No was za dużo jest tu. Nie, ja się z nimi nie biję. Jak wejdę pod ziemię, to oni pewnie za mną wejdą. Ale to widać, że oni nie ogarniają na osób. Dobra. O kurwa, ty, fajny, ten kapitan, dobra, to ja wchodzę w podziemia. Ty stary, wejdziecie za mną? Please? Sojusz. Sojusz czy nie? Ty dawaj, kop się do mnie, stary. No bijcie się, ja tego kidofa chcę zabić. Ona, omega, się zaczyna To jest mój nowy cel. Ja go knokam stąd sobie. A to będzie zajebiste.
No pierdolcie się z tymi łebami, chuj wam. Ja chcę Kidowa. No nie wiem, jak ja będę potrzebował uciec, ty Kidow ucieka tridentem. Co on ma na butach? Jaki debil! <laughs> Co to kurwa jest? Co to było? Ja się bije z tym cheater, what the fuck. To jest jedyna dobra klepa. Dobra, nie, ja wchodzę pod ziemię. Oni za mną nie wejdą, a ja sobie tu wejdę. I patrzcie to, chłopaki. No, właśnie. Oni się biją nawzajem, kiedy debila. Myślę, że mnie to zbejtuję. Ja sobie chilluję bombę. Ja nie ma sensu, żeby się z nim bił. A jak już tego. Ty patrz, co on robi. On się będzie kopał taką. Oni robią okopy do mnie. Na bok. Ja się kopuję głębiej, żeby widzieli. To jest stary, sojusz. Dalej. Stawcie mnie. Nie bijcie mnie. Sojusz, chłopaki. Ja tylko stoję. Tepną mnie. Dobra. Robię seta. Jakie gówno. Nie. O, żeście mnie strapowali, chłopaki. Dripajcie. Dripasz, Maciek?
Ty, nie mogę zawołać. Chciałbym takie dziwne żeby na dwa hity padł. Ej, chłopaki, sojusz, sojusz, sojusz. Kurwa, I P wywaliłem. A tam jeszcze raz do Majora. Major, przyjmij mnie tam do góry, co na to. Major, sojusz. Ty, daj mi most buduję do nich. A Major mnie przyjął. Tylko mnie nie klikajcie, please. Błagam, sojusz. No ty pindo jedna! Ja się tam buduję do nich, bo wyjebałem. Ty, to Major perła, on jest zakrowany. Ja nie mam siły biorę. Znaczy Major, wypytam. Ty, dawaj, kasę mi rzucaj na głowę. <laughs> Dzięki, stary. Dzięki, stary.
Pomagasz mi szczerze, mordo. Dzięki, ja nie muszę się budować. Zrzucaj mi piasek.
Dzięki, mordo. Jeszcze! No dawaj, ja już nie będę budował, tylko ty się budował za mnie. Dobra. Amore mio, czekaj już na nas Majorka.
Spadł. I on jebnie granda. Nie, nie jebno. Co to są za ziomki na tej anarchii?
Jak on cyknie perłę, to się poleci, a zanim cykam tej perły. Nie ma chuja, bo to mi się nawet nie zwróci. Znaczy, zwróci mi się, ale nie aż tak bardzo, żebym cykał perłę. To on cyknie ją. A zaraz cyka. Cyknął, dobra, cykam za nim, wyjebane. Siema, Major. On ma anty. My mamy taką samą prędkość. On się zacina tutaj.
O ty pindo głupia. Chciałeś mnie sknokać, to ja cię sknokam. Zajebiście.
No nie, pojebało cię. Sprzedał mi się spodenki na rynku. Bijemy go sobie. Ej, ty jesteś taki wystakowany, Major? Ja, ja nawet nie myślałem, że ty będziesz taki wystakowany. Czekaj, ja ci na moca muszę już założyć, człowieku. No Major nie jest tak tych koksów. Ja mam meczek dziewiętnaście procent, ty sobie robisz na refach, no spokojnie. Weź mi oddaj już tej tamy. Dobra, jaki Steve. Dobra, widzę, to chyba byłoby na tyle. Po prostu jak tepacie, to trzeba być ostrożnym. Yy, I po prostu, wiecie, no nie wyjebać się od takiej głupoty. Trzeba umieć też wychodzić z trapów. Żeby się tepać, to potrzebny jest też elfik. Więc no, dzięki wam za odcinek. Jeśli chcecie więcej takich odcinków, to piszcie w komentarzach, w ogóle wstawię ten film. No i siemandero.